Witajcie, to ja Kuba i dzisiaj będziemy grać z, z, w Brawl Stars.
Cześć, witajcie, to ja, to ja Tymek i... No właśnie.
Do, właśnie dzisiaj, właśnie teraz dostałem nowego zadymiarza, czyli W. Widzicie, mam takich zadymiarzy. Dostałem nowego, mam Karla na drugim poziomie. I, jest, i, i dobrze, że go odkryłem, no bo to jest moja ulubiona postać.
I Kuba ma też Karla.
No już mówiłem, że mam Karla.
Właśnie.
Dobra, no to idziemy na walkę, nie przedłużając. Zostawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał i, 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 żeby, i żeby więcej filmików było nagrane, musicie zostawiać łapę w górę.
Z Gratkiem może też.
Mi, dziesięć tysięcy, to nagramy kolejny dobry film.
Lubicie Artura Szulca, to, to może jak, jak, jak dacie, może jak będziecie go najlubię, to pojawi się znowu z nim odcinek.
Jak będziesz oglądać to, Artur, no to, no to powiem ci, że mam już ból i cię lubię, kolego. Wszystkich Arturów lubię. Te, ten, wy, y, y, ten, ten chłopiec, który nazywa się Artur, każdy, kto się nazywa Artur, no to, no to lubię go i pozdrawiam. I też będę poz- i też będzie fajnie. Też dołączyć chcę do... Czy to były tarapaty? Hmm, chyba tarapaty. Nie wiadomo. Dobra.
Sprawdź w klubie.
Hmm, klub, klub.
To nie był tarapaty.
Nie, to nie były tarapaty.
Ale on się nie zalogował.
Eee, no to...
No właśnie.
No to ludzie, może e, zamiast Brawl Stars, to może teraz i, i w coś innego pogramy.
Dobra. Cięcie zrobimy.
Musimy poczekać, ludzie, trochę.
Dobra, właśnie zrobiliśmy cięcie, bo nie chcieliście, byście search aplikacji. Jak lubicie Minecraft,
I za... Tymek. Tymek. I ludzie zaraz...
o,
Ben... O, ja, ja jestem takim guardianem, więc...
jakim Guardianem?
No, guardianem ten wodny zombie. E, no to ludzie, wchodzimy na mój świat.
O, właśnie tutaj się je.
Na mój nowy świat. Ty idź gdzie indziej, bo będziesz mi zakłócać.
Am, nam, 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 nam. Nie no.
No ale musisz.
Ale ja chcę tu.
Ale będziesz mówić innym widzom, że...
Nie jesteś szefem moim.
Tymek, ale to mi będzie zakłócać. Ludzie, no to zaraz włączy nam się Minecraft, reklama jakaś. Zaraz nam się, widzowie, włączy Minecraft. No to widzimy się, jak zaloguje się Minecraft.
O. Jemy. Nam, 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 nam. Tołk. I tołk. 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 Tołk.
Uj, uj, uj.
No i co? Okej, może zagram coś innego.
Jesteśmy na naszym świecie.
Dobra, gramy
Nie jest jeszcze noc.
z Super Mech.
Ale pada deszcz.
Myślałem, że wam się to spodoba.
Oj.
Mama, ja nagrywam.
Zasady, o elementarne wartości, takie jak miłość do ojczyzny, jak wierność.
Nie będzie.
Może to jest pretensjonalne, co powiem, ale ja jestem gotowy walczyć o wolność jeszcze raz.
O dziewiątej rano złożono kwiaty pod tablicą upamiętniającą podpisanie przez pułkownika Antoniego Chruściela pseudonim Monter rozkazu rozpoczęcia Powstania Warszawskiego.
Właśnie zdobyliśmy tyle kaso, kasiory. Mamy dużo kasy.
Wierzę, że pamięć o tamtych heroicznych dniach będzie trwała i będzie przekazywana następnym pokoleniom.
Hmm. No coś mają w prezencie. Uuu, takie skrzynki.
Dziękujemy wam za to, że uczycie nas, jak odróżniać dobro od zła i że zawsze trzeba stawać po stronie dobra.
Taka rzecz.
Chwała bohaterom!
Uroczystości zorganizowano w wielu miejscach stolicy, między innymi przed pomnikiem ofiar rzezi Woli czy przy pomniku Polskiego Państwa Podziemnego i Armii Krajowej.
I ta skrzynia.
Uczestniczyli w nich politycy, wojskowi, harcerze, warszawiacy i co najważniejsze ci, dzięki którym siedemdziesiąt pięć lat później Polska może cieszyć się niepodległością.
Okej. Właśnie pójdziemy sobie na wojnę. Bo po co czekać?
Miało trwać krótko, najwyżej trzy doby.
Dobra.
Heroiczna walka o niepodległą ojczyznę wolną od niemieckiego terroru i radzieckiej dominacji trwała sześćdziesiąt trzy dni.
Jesteśmy w no, dziesięć tych. I idziemy sobie na wojnę.
Wymierzone militarnie przeciwko Niemcom, a politycznie przeciwko Związkowi Radzieckiemu Powstanie Warszawskie miało doprowadzić do wyzwolenia stolicy przed wkroczeniem Armii Czerwonej.
Dobra. Idziemy na wojnę. Dobra. Tacy są.
Nas pokochali, myśmy być
To chodźmy na pierwszy do nich, a potem pokonamy
W trakcie dwumiesięcznych walk zginęło bądź zaginęło około szesnastu tysięcy polskich żołnierzy.
Kończyli
tego pana.
ale
On się nazywa Budy.
Niemcy nie oszczędzali też ludności cywilnej.
Dzień doberek. I zniszczony.
Matki wypatrywały swoich dzieciaków. Niemcy prowadzili nas pod wrogiem w Wehrmacht, ale one były Tak odważne, że wbiegały w szeregi. Jak zobaczyły swoje dziecko, wbiegały w szeregi, żeby uściskać, pocałować, krzyżyk na czole nakreślić.
Za powstanie życiem zapłaciło od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy mieszkańców Warszawy.
Ja mam nadzieję, że nasze dzieci i nasze wnuki nie będą już musiały o nic walczyć.
Tragedia w Sobótce w Świętokrzyskiem. Nie żyje dwunastolatka porażona prądem z zerwanych przewodów elektrycznych. Niezabezpieczone kable leżały na ziemi przy polu pszenicy.
Teraz idziemy do niego.
Dwunastolatka wracała z mamą ze sklepu. W pewnym momencie towarzyszący jej pies wbiegł w pole pszenicy. Dziewczynka ruszyła za nim. To wtedy nadepnęła na zerwane przewody linii energetycznej.
Doberek.
Dziewczynka wbiegła w zboże, gdzie doszło do porażenia prądem. Pomimo interwencji pogotowia nie udało się przywrócić funkcji życiowych.
Dzień doberek.
Linia wysokiego napięcia prawdopodobnie została zerwana podczas niedawnej nawałnicy.
Doprowadzała ona prąd do niezamieszkałej posesji.
Kiedy dokładnie doszło do zerwania przewodów i czy ktokolwiek mógł przyczynić się do tragedii? Odpowiedzi na te pytania szuka prokuratura. Pusty oddział hematologii i onkologii dziecięcej. W Chorzowie zabrakło lekarzy specjalistów. Pacjenci muszą leczyć się gdzie indziej.
Co się stało, już nie zawiesimy Otóż nie remontujemy, nie malujemy, ale z braku kadry lekarskiej.
Ja za to wielkaskę.
Dotychczasowy ordynator przeszedł na emeryturę. Schedy po nim nie przejął nikt. Szpital ma trzy miesiące na zatrudnienie dwóch specjalistów.
Dziękuję panu.
Pacjenci zostali przeniesieni do Krakowa, Zabrza i Katowic.
Bardzo się zżywamy z naszymi pacjentami i bardzo, bardzo nam jest żal, że musieliśmy jak gdyby przekazać ich do innych ośrodków.
Kandydatów na miejsce ordynatora szukają wszyscy, od pielęgniarek po dyrektora. Oddział będzie zamknięty co najmniej do listopada.
Idziemy.
O krok od tragedii w Legnicy. Na środku ruchliwej ulicy policjanci pomogli kierowcy, który stracił przytomność.
I leci rakietenka.
Policja Tomasza Legnicy. Policjanci zainteresowali się zaistniałą sytuacją. Podjechali do samochodu, zauważyli, że kierowca jest blady, ma zamknięte oczy, nie daje oznak życia. Rozpoczęli natychmiastowo resuscytację krążeniowo-oddechową. W aucie byli również inni pasażerowie, którzy próbowali ocucić kierowcę. Dzięki szybkiej reakcji mężczyznę udało się uratować. Karetka pogotowia odwiozła go do szpitala. Awantura na plaży. Pijany plażowicz postanowił wejść do morza we Władysławowie mimo obowiązującego zakazu. Ponieważ urlopowicz z promilami nie miał zamiaru wyjść z wody, wpłynąć na niego musieli ratownicy.
Użyli chłopcy siły tak bardzo, ich prosiłem, żeby starali się nie uderzyć. Moim zdaniem zrobili to bardzo elegancko, używając tutaj chwytów naszych.
W szarpaninie w Bałtyku na szczęście nikt nie ucierpiał. Ratownicy obezwładnili mężczyznę i przekazali go w ręce policji.
Miał zagrażać amerykańskim interesom. Syn i spadkobierca Osamy Bin Ladena nie żyje.
Bin Laden już od dłuższego czasu figurował na czarnej liście terrorystów islamskich.
Hamza Bin Laden nie żyje. O śmierci syna założyciela Al-Kaidy Osamy Bin Ladena donoszą amerykańskie media. Źródłem informacji są dane C I A. Saudyjczyk został zabity w trakcie ściśle tajnej operacji. Hamza Bin Laden żył w ukryciu. Pentagon oferował milion dolarów za jakiekolwiek wskazówki dotyczące miejsca, w którym mógł przebywać trzydziestolatek. Syn Osamy latami odgrażał się, że pomści ojca, groził Stanom Zjednoczonym i ich sojusznikom. Osama Bin Laden został zabity przez amerykańskich komandosów osiem lat temu. To on stał za zamachami z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Ta tama to ponad rzeka. Ponad sześć i pół tysiąca mieszkańców Walley Bridge w Wielkiej Brytanii zmuszonych zostało do ewakuacji.
O, właśnie wygraliśmy.
Po ogromnych deszczach ściana zbiornika chroniącego miasto przed zalaniem zaczęła się rozpadać.
I wygraliśmy tą mapę.
Miasto musi opustoszyć do czasu naprawy zbudowanej w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku tamy.
Dostaliśmy kaskę
Zagrożenie jest poważne. Jeśli zapora nie zostanie w porę naprawiona, pod wodą znajdą się tysiące hektarów.
i skrzynka.
Ludzie, którzy na czas ewakuacji w większości zamieszkali u rodziny i znajomych, mogą zabrać ze sobą jedynie zwierzęta i niezbędne leki.
Dobra. Jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie kliknąć subiska z dzwoneczkiem i łapki w górę.
Trudno nie otworzyć ust ze zdziwienia.
I dawajcie subskrypcję.
Po prawej stronie twarzy.
Co?
Po zrobieniu zdjęcia rentgenowskiego okazało się, że w ustach chłopca kryje się ponad pół tysiąca mleczaków.
Ale jest włączony tablet!
To był guz o wymiarach od czterech do pięciu centymetrów.
A, pozdrawiam was serdecznie, pa.